15 mm płyty, kurde, meblowej. Dlaczego tutaj wcale nie jest problemem, że to jest taka płyta? Ja wam zaraz pokażę. I tak właśnie oto widzicie kolejne zastosowanie majowozu. Mieszkanie pod pracą. No i tak jak wspominaliśmy, nadszedł czas pracy. Ja jestem w Elblągu, będę tutaj robić kamperki lub coś z kamperkami. Patrycja pojechała do swojej pracy, która była w zeszłym roku. Także nie ma jej z nami w sensie, bo ja jestem i Kudłaty jest ze mną. O tam. No, także my sobie będziemy tutaj koczować, będziemy się kontaktować, to będziecie wiedzieć, co jest u Patrycji. Być może uda mi się coś pokazać z aut, które tutaj będą robione lub nie, bo wiecie, nie każdy może chcieć, żeby coś tam nakręcać w jego aucie. Ale mam w planie coś zrobić też tutaj u nas, więc to na pewno wam pokażę. No i co? Zobaczymy. Zobaczcie, co można mieć w kamperku. Bo to jest w sumie kamperek. Tylko zobaczcie, tu są meble. Zobaczcie, z czego one są zrobione. Bach, 15 mm płyty, kurde, meblowej. Tutaj zrobiłem tylko blacik. Ale teraz tak. Zobaczcie, jakie wielkie łóżko. Dwie gachy. Tu jest łazienka. Tutaj toaleta. I teraz tak. Dlaczego tutaj wcale nie jest problemem, że to jest taka płyta? Ja wam zaraz pokażę. Powiem wam, że w tym przypadku masa się nie liczy. No ale co tu jest do zrobienia w ogóle w tym autku? Tak jak widzicie, cały kontener jest zabudowany. I to są tylko i wyłącznie meble. Tutaj nie ma w ogóle żadnej instalacji, nie ma elektryki, nie ma wody. Kompletnie nic. I teraz jaki jest problem? Są meble, wszystko jest. Ale nikt nie zrobił żadnych kanałów na przykład, którymi można byłoby to zrobić. Teraz tak, jeśli na przykład mielibyście taką opcję, że sobie zabudowujecie coś takiego, ktoś wam zabudowuje mebelkami, co wystarczy zrobić, żeby potem to nie wyglądało tak jak teraz tragicznie? Dookoła po prostu Zbudować, ja wiem, taki kanał, no nie wiem, w jakimś tam przekroju, może z 15 na 15 przynajmniej. Po prostu rogiem, póki pusty kontener, zrobić dookoła coś takiego, dosłownie okalający dookoła, tyle ile się da. I to już naprawdę jest zbawienie. Że tutaj jest do zrobienia dużo dziurek otwornicą, to nie wiem, czy wiecie, że istotne jest, że jeśli się robi w takiej płycie na przykład otwór i sobie tutaj wjedziemy, teraz jak sobie nacięliśmy tutaj tą warstwę z zewnątrz, to o ile mamy dostęp, bo czasem jest tak, że nie ma z drugiej strony dostępu, ale to też znaczy, że wtedy nie widać drugiej strony, więc to jedna cholera. Ale jeśli mamy dostęp, to w tym momencie bierzemy sobie i z drugiej strony to już mamy dziurkę od pilota. Pilot zawsze prędzej wychodzi. I z drugiej strony sobie tak samo nacinamy z tej strony, a potem już do końca to obojętne, ale tu chodzi tylko o to, żeby na końcu nie mieć czegoś takiego na przykład. Bo jeśli się pcha tylko z jednej strony, no to tak później tutaj końcowa warstwa nie jest w ogóle nacięta. No i to się rozpierdziela. Taka mała budoratka. Muszę przyznać, że pierwszy raz w życiu podpinam separator do takiego zestawu. Z reguły to był mały akumulatorek, jakieś tam parę godzin. A tutaj? Ale zauważcie, jaki jest plus pracy z takim autem. No tak troszkę jeszcze, troszkę, o. Prawie się wyprostowałem. Także łatwo będzie pociągnąć kabel spodem. Dobra, pracy zarobkowej na dzisiaj koniec. Pimpuś wyprowadzony. A ja nie uwierzycie. Trzeci raz podchodzę do tego samego, czyli wyciągam wąż od klimatyzacji. Ja nie pamiętam, czy wam to ostatnio mówiłem, ale z poprzednim wężem skończyło się tak. Założyłem wąż, umówiłem się na wizytę do serwisu, pojechałem do serwisu. Po 5 minutach pan dzwoni, że można odebrać auto, bo wąż jest dziurawy. Teraz wam tutaj wrzucę foteczkę. Się okazało, gdzie ten nowy, zarąbisty wąż miał nieszczelność. No i stanęło na tym, że dupa założyłem z powrotem stary wąż po to, żeby to nie było pootwierane tutaj. Tamten odesłałem, uszkodzony, no a że dzień później miałem wyjeżdżać, no to już i tak było pozamiatane, nie? Także teraz jestem w Elblągu, wyciągam ten wąż po raz kolejny i po prostu będziemy go próbować zaspawać. Może się uda, może nie, a jak nie, to i tak muszę kupić nowy. Ale powiem wam, rozebranie tego zajęło mi teraz wyjęcie węża. Zajęło mi jakieś 15 minut, więc są postępy przy trzecim razie.
No zobaczcie, tu mam taką baterię, taki mieszalnik, to znaczy to jest jego część. Tylko konstrukcyjnie jest wyjątkowo, że tak powiem, nieodpowiedni do takiej zabudowy. Ponieważ najlepszą opcją jest, jeśli tu jest gwint jakiś i on jest zakręcany z drugiej strony, wtedy to idzie zrobić łatwo przez ściankę i nie ma problemu. A to musi być przykręcone od frontu i dopiero później blenda jest założona, czyli musiała być w ścianie taka dziura. No i teraz co my możemy wymyśleć? To ja wymyśliłem coś takiego, że na to przyjdzie taka skrzyneczka i tu się założy po prostu blendę, a to mogę przykręcić całość do ściany, a węże po prostu wejdą tutaj. Tu będzie jeden i taki sam króciec z drugiej strony. No i to teraz mam z drugiej strony w szafce. A teraz a propos tego, taką skrzyneczkę zrobiłem z Dibondu. Nie wiem, czy kojarzycie taki fajny materiał. Takie tu jest tworzywo w środku i z obu stron są warstwy aluminium, które są tam zawsze w jakimś kolorze lakierowane. Także to jest taki w miarę gotowy produkt. To jest oczywiście wodoodporny, dość wytrzymałe. Co najważniejsze, można to formować jeszcze, bo jeśli to się delikatnie zagrzeje, to spokojnie włóki czy coś się formuje. Także jakby się ktoś zastanawiał, to fajny materiał. Tutaj jak widzicie, wszędzie wszystko w paskach będzie LEDowych. I teraz już, żeby nie ciągnąć ekstra, to znaczy nie robić znowu jakichś włączników osobno, do których wszędzie by musiały korytka lecieć. Wziąłem, wymyśliłem i zamówiłem coś takiego. To jest taki mały elemencik, który mieści się po prostu do takiej listwy, można wsunąć. I teraz tak. Ten elemencik lutuje się po prostu z listwą LED i to się nam tutaj mieści i chowa w środku. Teraz sobie tutaj podłączymy zasilanie takie na szybko. Widzicie, zapalił się tu taki niebieski punkcik. Ten punkcik jest lekko wkurzający, muszę przyznać. Ale co? Robimy tak i się świeci. Myślę, że to się sprawdzi. Przynajmniej nie trzeba ekstra włączników robić. Taki elemencik, nie wiem, 20 parę złotych kosztował.
Dzisiaj nieco elektryki znowu. I zobaczcie, co my tu mamy. Jeden akumulator, drugi akumulator, trzeci akumulator i czwarty akumulator. Cztery akumulatory, czyli w sumie mamy 400 Ah, tylko jak możecie zauważyć, one są połączone, że dwa są połączone ze sobą równolegle, a potem są dwa szeregowo. I z tego tutaj wychodzi 24 V, a tutaj 24 V dlatego, że w sumie instalacja auta też jest na 24 V, czyli separator będzie ładował przez 24 V. Teraz tutaj te urządzonka, jak widzicie, to jest coś takiego, że po prostu, o, jak tutaj widać, 24 V na 13,8. Czyli to jest taka przetworniczka po prostu, że z 24 mamy 12 V i z tego 12 V biegnie tutaj na przykład do tej pierwszej skrzyneczki, bo potem będzie jeszcze z przodu kolejna, gdzie mamy zasilane wszystkie urządzenia na 12 V. No bo łatwiej jest jednak zrobić coś takiego i dostosować się do tych urządzeń, które są na 12 V, ponieważ większość jest na 12, aniżeli szukać wszystkiego na 24. Także wtedy jest takie rozwiązanie, że mamy takie urządzonko. A tu jest typowa przetworniczka. 4000 maksimum? Nie, 5000. Moc maksymalna 5000, 2,5 ciągłej. Także to już jest taka dość spora. No tutaj skrzyneczka, tu jest na wejściu. Odpinamy po prostu zasilanie z zewnątrz. Tu jest automat, który to przełącza. No i tutaj trzy bezpieczniki do podzielenia. Oj. Pamiętajcie, że istotne jest to urządzenie, czy to będzie taki właśnie automat, jak jest tutaj, czy na przykład możemy mieć coś, co sobie ręcznie przełączamy. Aczkolwiek automat jest o tyle fajniejszy. W ogóle zacznijmy od tego, dlaczego to musi być. To musi być po to, że jeśli mamy zasilanie z zewnątrz i mamy zasilanie z przetwornicy, to nie może być nigdy czegoś takiego, nie może zaistnieć taka sytuacja, że te dwa napięcia się spotkają w sensie, nie? No i na przykład druga sprawa, że jeśli na przykład mamy zasilanie z przetwornicy, a na zewnątrz mamy gniazdo, czyli jeśli byśmy coś podpięli do tego gniazda, tego zasilającego, a z drugiej strony by tam powiedzmy nic nie było, no to wtedy ta przetwornica podaje to napięcie w tamtą stronę. Czyli mogłoby być tak, że my po prostu zasilalibyśmy jakąś sieć, której oficjalnie nie powinno być w ogóle napięcia w danym momencie, czy też po prostu samo gniazdo z zewnątrz, jeśli się podniesie, to ono ma wystające bolce i już by to mogło kogoś, że tak powiem, popieścić. Dlatego właśnie istotne jest coś takiego. I to ma na zasadzie, że jeśli z zewnątrz do gniazda przychodzi napięcie, to tylko i wyłącznie wtedy to spina styki między tym zewnętrznym gniazdem a całą resztą instalacji. I automatycznie też rozpina wtedy tą stronę właśnie, nie? I teraz dlaczego warto mieć automat? Na przykład, podam Wam to przykład na swoim własnym doświadczeniu, że jeśli się zasilamy z zewnątrz i mamy przełącznik manualny, ok, przełączyliśmy sobie na manual, zasilamy sobie, no chodzi lodówka i tak dalej, coś na tym.
I co, wyszliśmy to cały dzień i nagle okazuje się, że ktoś w połowie dnia odłączył tamto zasilanie. No i co? No to my zostaliśmy w sumie z rozmrożoną lodówką, czy czym tam jeszcze co miało działać. Ale jeśli byśmy mieli taki automat, to w momencie zaniku tego napięcia z zewnątrz, automatycznie znów przełączyłoby się nam na naszą przetwornicę, więc nie byłoby tego problemu. Dlatego ja wszystkim polecam założyć sobie jednak automacik. No chyba że na przykład nie macie lodówki na 220, no to wtedy to trochę mniejszy problem jest, no ale coś tam na 230 możecie mieć zasilane i się wam to odłączy. I co jeszcze tutaj mamy? A, tu jest na przykład ładowarka, jak widzicie, nie? To jest po prostu ładowarka, która ładuje akumulatory, kiedy jest napięcie z zewnątrz. I teraz też kolejna sprawa, żeby sobie nie zrobić takiego błędu, to się spotykałem, że tamta ładowarka jest zasilana z obu źródeł. Czyli jeśli mamy na przykład zasilanie z zewnątrz, prąd 230 przychodzi sobie do tej ładowareczki, ona robi nam tutaj te 20 parę na te akumulatorki, no i je ładuje i to jest ok. Tylko znowu, jeśli by się nam to rozpięło, czyli nie mamy zasilania z zewnątrz, no to co? Wtedy oficjalnie powinna się odpalić przetwornica i jeśli mamy źle wpiętą tamtą ładowarkę, no to się nam zrobi taki kołowrotek trochę. Bo teraz tak, 230 z przetwornicy poszłoby na tamtą ładowarkę na 230 V, z niej wychodziłoby znowu 20 parę, zasilałoby akumulatory, potem znowu z akumulatorów przyszłoby do przetwornicy i tak w kółko, czyli tylko i wyłącznie strata by z tego była. Także pamiętajcie, że jeśli sobie wpinacie taką ładowarkę i też żeby to w pełni automatycznie działało, musicie ją wpiąć zaraz za wejściem z zewnątrz, czyli jeszcze przed tym samym automatem. To nie może być na wyjściu automatu już, tylko jeszcze dosłownie na wejściu, tu gdzie jest wejście z sieci. I tu sobie normalnie też wpinamy wtedy tą ładowareczkę i ona wtedy działa tylko i wyłącznie, jeśli jest napięcie z zewnątrz. Jeśli go nie ma, automatycznie ona się wyłączy i nie ciągnie nam stąd prądu. Także takie radki. No i skoro już jesteśmy tutaj przy elektryce, to nie wiem, na pewno kojarzycie taką puszkę. To jest najlepsza moim zdaniem dostępna taka puszka na rynku do podziału właśnie 12 V. Tutaj na bezpieczniki sobie po kolei wrzucamy. I teraz tu są takie diody. Pamiętam jeden taki film, gdzie ktoś kiedyś założył taką puszkę, po czym stwierdził, że ona jest uszkodzona i w sumie mogła go zabić, ponieważ okazało się, że tutaj na wyjściach, pomimo że nie było bezpiecznika, było napięcie. Bodajże z tego co pamiętam wykazywało coś koło 6 V, czy coś ten deseń, może i nawet mniej. Tylko że to jest takie 6 V praktycznie z zerowym prądem, bo tam będzie może prąd 0, 15, nie wiem, przy takiej diodzie coś koło tego. I teraz dlaczego się tak dzieje? I naprawdę, uwierzcie mi, to nie jest straszne, to nie jest zepsute, to tak ma działać po prostu. Tutaj, chociaż tutaj nie mamy bezpiecznika, pojawia się napięcie tylko i wyłącznie przez to, że tutaj jest ta dioda. A po co jest ta dioda? Ta dioda jest po to, że jeśli mamy całą taką skrzynkę i tu są powrzucane bezpieczniki, o, to żebyśmy nie musieli szukać danego bezpiecznika, który jest uszkodzony, spalony, to w tym momencie obok niego zapali się dioda. A dlaczego się ta dioda zapali? Tylko i wyłącznie dlatego, że prąd, który powinien tutaj płynąć przez bezpiecznik, czyli tutaj z tego plusa, gdzieś tutaj jest szyna i tutaj sobie powinien przez bezpiecznik lecieć prądzik tutaj do naszego odbiornika. No i dlaczego on tutaj nie leci? No bo powiedzmy jest spalony bezpiecznik. I co wtedy się dzieje? Prąd nie biegnie sobie po najmniejszej linii oporu, czyli z najmniejszym oporem przez bezpiecznik, tylko wybiera jeszcze drogę taką, że ma tutaj diodę. I tylko że tutaj jest takie ograniczenie, że ta dioda nie przepuści dużego prądu. Ona dosłownie malutki prąd, nie pamiętam, czerwona dioda, jak dobrze pamiętam, to jest chyba 0,15. I tylko i wyłącznie dlatego ta dioda się świeci, ale urządzenie nam nie działa, ponieważ tam nie ma takiego zasilania, jakie ono powinno mieć. Także to tak ma działać, to się ma świecić i z drugiej strony, jeśli zmierzycie, faktycznie będzie jakieś napięcie. Ale to jest dobre. To w sumie tak już tutaj o tym mówiłem, to pokażę Wam to na mierniku, o co chodziło. Weźmiemy sobie miernik, tutaj mamy zakres za woltaż. I teraz tak, tutaj mamy masę, to weźmiemy sobie stąd. Tutaj mamy plusik, czyli zobaczymy, o, widzicie, mamy tutaj te 14 V. Bo akumulatorki dobrze naładowane, w sumie się ładują cały czas. I teraz tak, jeśli my sobie przyłożymy tutaj, widzicie, bo tu się pali dioda. I to oznacza, że w tym układzie coś jest. I to powinno być zasilane, ale tutaj nie ma bezpiecznika, bo powiedzmy, że bezpiecznik się spalił. Ok, mierzymy tutaj napięcie na wyjściu. I co nam pokazuje? Widzicie, 7,4 V. Ok, 7,4 V, no ale to dlaczego to nie działa, to co ma być? A dokładnie powiem Wam, że to ma być lampa, która tam wisi. No nie działa. A dlaczego nie działa? Ponieważ jeśli sobie weźmiemy tutaj prąd i na tym wyjściu tutaj mierzymy sobie teraz po prostu, jaki prąd płynie na tej linii, no to widzicie, że mamy tutaj 0,07. A teraz, co się stanie, jeśli ja włożę tutaj bezpiecznik, który tam miał być? Uwaga, i teraz do tego układu wrzucamy sobie bezpiecznik. Widzicie, automatycznie dioda zgasła, czyli układ jest ok, tutaj nic nie jest spalone. Jak widzicie, w tym momencie już nam płynie 1,08 ampera. Czyli tamta lampa, która się zaświeciła.
Także tak to działa. Mam nadzieję, że w miarę jasno tutaj powiedziałem, o co chodzi. I także nie bójcie się tej skrzyneczki, tam ma być trochę woltażu i diodki są po to, żeby wiedzieć, gdzie się bezpiecznik spalił. A jeszcze możecie zapytać, dlaczego te diody się nie świecą, pomimo że tutaj nie ma bezpieczników, a jak widzicie jest wyjście. Ponieważ żeby to się świeciło, zasada jest taka, że z drugiego końca obwód musi być zamknięty. Żeby tutaj był ten obieg po prostu. Czyli jeśli z drugiej strony nie mamy w tym momencie urządzenia jakiegoś, które by miało być zasilane, lub na przykład wyłącznik, który jest po drodze, jest rozpięty, to to się Wam wtedy też nie będzie świecić. Także żeby znaleźć faktycznie to miejsce, musicie mieć wszystko w stanie załączonym, tak jak powinno to działać. Czyli na przykład, o, tu Wam pokażę jeszcze raz, że jeśli tutaj się nam teraz świeci, o, okej, świeci się, ale jeśli ja wezmę i w tym momencie kliknę wyłącznik, który odpowiada akurat też za tamto światło, to widzicie, tutaj już się diodka nie świeci. No przez to właśnie, że obwód jest otwarty. Ale jeśli znowu sobie tutaj kliknę, to widzicie, diodka się zaświeciła. Także to też musicie wziąć to pod uwagę, że jeśli układ jest rozpięty, to Wam nie wskaże dokładnie, gdzie jest ten bezpiecznik. No i już tak wstępnie po składaniu można sobie teraz właśnie kamerką sprawdzić. Tylko włączyłem klimatyzator. W sumie to chyba najbardziej tutaj w tym momencie będzie żarło. I oczywiście zasilanie z akumulatorów, a nie z sieci. I tak sobie mniej więcej oglądam, czy właśnie wszystkie takie większe styki, czy się gdzieś coś nadmiernie nie grzeje, nie? Tutaj widzimy główne przewody, tutaj na bezpieczniku, tylko że tam to bardziej się w sumie styk samego bezpiecznika nagrzewa, a nie same mocowania, także to się niesie po tym. Tutaj na akumulatorach wszystkie są jednakowe. No i oczywiście przetwornica się najbardziej teraz zagrzeje. Także widzicie, już w takim momencie znowu kamerka się przydaje. Jeszcze Wam to pokażę, bo miałem takie wyzwanie, to było, żeby umocować tą lodówkę w tej szafie. Widzicie, to jest wielka lodówa. I ona sobie w sumie tak lata, a szafka jest ze sporym zapasem zrobiona. I wymyśliłem coś takiego, że tutaj w tej spodniej, w tym podejście, które też musiałem tutaj zrobić, żeby to się ciknęło, zrobiłem takie dziurki w miejscach, gdzie są te stopki regulowane. Jedna jest tutaj, druga jest trochę głębiej. Tylko że te dziurki są tak mniej więcej do połowy głębokości tego, nie? I teraz jak ja sobie wjadę tą lodówką do tego, to idealnie siada tam w tych otworach, także ona nie jest w stanie się dołem przesuwać. U góry A u góry będzie taka listewka. Są takie dwie gumki, żeby się nie przesuwały. Teraz ją tam wsadzę i po prostu odwrócę w tą stronę i jak wepchnę, to patrzcie, już nawet bez przykręcenia to nie jest w stanie drgnąć. Tylko trzeba oczywiście wziąć pod uwagę, jak się robi te dziurki, żeby to mniej więcej wyszło wam teraz w poziomie. No i teraz w sumie, jeśli by nam trochę nie dociągało, to możemy jeszcze sobie trochę tymi nóżkami dociągnąć. Ale tu już kurczę, teraz mi tak na ciasno weszło, że... No i zobaczcie, jaki mamy efekt. Tak w miarę nawet. Wiecie, jak na spawacza mniej doświadczonego, taki jaki tutaj akurat jest, to w miarę to wygląda, nie? I tak zastanawiałem się, jak sprawdzić szczelność i patrzcie. Tutaj bach, tutaj zamknięte, tu podpiąłem kompresor. Na kompresorze w tym momencie 6 atmosfer. No jak tutaj puściłem, to w sumie nic na tym nie pokazuje, żeby coś leciało. Tutaj takim psikałem, takim tym. Także chyba to założę i spróbujemy nabić tą klimę. Zobaczymy, co się wydarzy. No, także żebyście wiedzieli, to ja wam nagrywam tak po troszku z każdego dnia, bo to jest to, co teraz widzieliście, już wszystko to było na przestrzeni chyba tygodnia. Ale jak to mówią, po pracy do pracy. Patrzcie, co mamy. Prosto z Chin doszedł nasz zaworek do założenia. Także znowu przechodzimy do majowozu, nie? Jak ktoś sobie kupuje taki zaworek, to ogólnie on nie jest pomyślany do tego, żeby funkcjonować w warunkach trudnych, więc ja zawsze rozbieram go tutaj i we wszystkich tych miejscach tutaj na składaniu od razu daję jakiś uszczelniacz. To na pewno trochę przedłuży jego żywotność. I z drugiej strony tutaj gdzie jest ta głowica, która rusza zaworem, od razu jakiegoś takiego smaru nawalić. Wtedy tam też tak wilgoć nie wsiąka. Okej, tak to wygląda. Uciapciane tu i tam, ale tu lepiej, żeby było uciapciane, aniżeli miało przeciekać. Tylko tu musiałem właśnie zmienić i się mi to wszystko przesunęło, bo wcześniej był zawór prosto w dół i kamera wtedy patrzyła na niego, a teraz to się przesunęło w bok i wysunął się jeszcze bardziej do tyłu. Dlatego musiałem jeszcze kamerę jakoś przestawić. No zobaczymy, jak to będzie działać. Jeszcze muszę z przodu popodpinać, ale coś mi się wydaje, że już dzisiaj nie zdążę, bo jest prawie 8. I tak naprawdę to już mi się nie chce kompletnie, a wiem, że tam z przodu będzie trochę zabawy. A poza tym jestem tak uwalony, że nawet nie ma zamiaru się zabierać za tapicerkę z przodu, bo będzie wszystko uwalone. Także to już będzie temat na jutro, ale wiecie, co zrobimy? Sprawdzimy, co u Patrycji.
Dzień dobry.
Dzień dobry, już wieczór.
Dzwonimy zapytać, co tam u pani.
U mnie tak leniwie, o.
Mhm.
Mijał weekend.
Ja was tu zostawię z Patrycją i Patrycja wam za ten czas opowie, gdzie ona jeździ, co ona w ogóle tam robi.
No to powiem tak, ja jestem w Niemczech, dokładnie na Bawarii i pracuję tutaj w firmie takiej farmaceutycznej. Pracuję 7 dni w tygodniu, chciałam powiedzieć. 7 dni pod rząd, potem mam kilka dni wolnego. No i tak sobie mija mi tutaj czas leniwie. Teraz akurat mam czas wolny.
No. Także widzicie? Jedno i drugie teraz zasuwa. Może nie dosłownie teraz, no.
Kiedyś trzeba. No ja teraz nie akurat, ale ja dopiero od poniedziałku.
No. Także to ja już też będę raczej kończył na dzisiaj. Tak jak mówię, reszta jutro.
Tak.
Także Duino, chodź tu.
O ja, słodziaczku mój.
No i gdzie żeś ty był i co żeś ty robił?
No widać, że coś jadł.
Się tam tarabanisz po tych pudłach, że cię słychać cały czas.
No, będę się tu czasem do was odzywać. Jak Andrzej do mnie zadzwoni, to będziecie widzieć, co u mnie. I tyle.
No, także widzicie, w ten sposób będzie Patrycja występowała teraz.
Trzymajcie się. Na razie. Pa. Tylko jest taka możliwość, innej nie ma. Zobaczymy się dopiero w październiku. Końcem października.
To pomachaj ładnie i powiedz, co trzeba zrobić.
Subskrybujcie.
No. Siema kolejnego dnia. Jak widzicie, przeszedłem dalej do tematu. Tu już miałem ten kabel wciągnięty pod siedzeniem, więc blisko, tutaj, tutaj i uznałem, że po prostu włącznik do tego zaworu wrzucę sobie tutaj do panelu od MTT. Pozdrawiamy MTT. I teraz tak, tutaj był ten oryginalny przycisk, który tutaj pompuje, ten kompresor odpala, a ja sobie tutaj wrzucę teraz ten od zaworu, czyli pozycja otwarta i zamknięta, a ten tutaj wrzucę na środek. Chodzi o to, że tak za bardzo szukam tutaj i nie wiem, gdzie sobie go mogłem jeszcze gdzie indziej wpierdzielić, a to zawsze można wymienić, nie? No i tak to wygląda. Teraz tutaj mamy pompowanie, a tutaj jest włączniczek, dwie pozycje. Jak jest do góry, to znaczy, że jest zamknięte. Na dół, czyli się wylewa, czyli otwarte. Ja tak intuicyjnie uznałem, że na dół będzie sensownie mieć otwarte, a do góry zamknięte, prawda? Tak mi się wydaje. No. Także to chyba będzie już wszystko tak ogólnie w tym filmiku.
Dajcie znać, czy w ogóle wam tutaj coś nagrywać stąd, czy to trochę się mija z celem. No bo tak jak widzicie, no tak średnio jest czas, żeby coś więcej nagrywać. Chyba że coś jeszcze będę z autem robił. Na pewno chcę stestować akumulator, bo mam tego Grafbanka i chcę zobaczyć, ile faktycznie po roku się zużyło. Dlatego, że mam takie odniesienie, ile mi się na zwykłym AGM ten straciło przez rok. Także chcę zobaczyć, czy Grafbank faktycznie daje coś więcej. Także to na pewno jeszcze nagram. No i tak jak mówię, no ogólnie to dajcie znać, nie? Ej, czy to ma sens. Także do następnego.
A to będzie widać w ogóle mnie tam?
Auć. Mała i za mała. Nie przyjdzie. Może w drugą stronę? Chodź tu, cwaniak. Ale wcześniej to wiecie, co ja muszę zrobić? Zjeść coś.